Tylko ja i moja dziewczyna Moje życie tu się kończy i zaczyna Czasem nie ma najlepszego nastroju Ale to tylko chwile bez odbioru Tylko ja i moja kobieta Chyba czas na kolację przy świecach rano udaje obrażoną I tak wiem, że będzie moją żoną Każda sekunda spędzona z tobą sprawia, że czuję, że jesteś tą jedyną osobą O tobie myślę, oglądam twoje zdjęcia, nie mogę się pozbierać, znaleźć sobie miejsca Wspominam każdą chwilę, kiedy ją widziałem, a jak się nie znaliśmy, chłodno ją mijałem Wiem, zachowywałem się jak dzieciak, tak czy kumplach zgrywa, nie twardziela Ale dziś jestem z tobą i nie Dla innych offline jestem zajęty Pozdro, roku kudle, pamiętajcie to zdanie Kocham dziewczynę, ona jest na pierwszym planie Tylko ja i moja dziewczyna Moje życie tu się kończy i zaczyna Czasem nie ma najlepszego nastroju Ale to tylko chwilę bez odbioru Tylko ja i moja kobieta Chyba czas na kolację przy świecach Choć drona udaje obrażoną I tak wiem, że będzie moją żoną jak anioł Liczę czas ku kolejnym spotkaniom Dwa tygodnie, tydzień, doba, dziesięć minut Gdy cię nie ma całe życie jest na minus Gdy cię nie ma nie chce mi się nawet wstawać Gdy cię nie ma nic się nie układa Kiedy nie ma ciebie cisza mnie uśmierca Ale gdy przychodzisz wraca akcja serca Tylko z tobą mogę żyć z tobą pragnę być Może czasem nie byliśmy szczerzy Ale uczuć mi się nie mierzy Są chwile, gdy cię nie rozumiem Podnoszę głos i wciąż tego żałuję Wiem jak ważni dla siebie jesteśmy Za dziewczyny, panowie, to was znieśmy Tylko ja i moja dziewczyna Moje życie tu się kończy i zaczyna Czasem nie ma najlepszego nastroju I tak wiem, że będzie moją żoną Pamiętaj, kobietę musisz kochać i szanować A jak nie masz humoru, to się musisz opanować ty Jesteś silny, ona subtelna Ty ją poplować, będzie ci wierna Tylko ja i moja dziewczyna Moje życie to się kończy i zaczyna Czasem nie ma najlepszego nastroju Ale to tylko chwilę bez odbioru Tylko ja i moja kobieta Chyba czas na kolację przy świecach Chodź, drona, daj I tak wiem, że będzie moją żoną Oh, so long.